Godzina dziewiąta trzydzieści, Czarny Staw Gąsienicowy zamrożony. Nie dochodzi tu słońce raczej o tej porze roku przez cały dzień, ale i tak jest pięknie, cudownie. Bielutki śnieg, bielutkie skały Koziego Wierchu, Granatów, Żółtej Turni, Kościelca. Naprawdę piękne, cudowne widoki. Niewielu na razie turystów, ale sporo osób idzie tutaj, idzie, zmierza już na Czarny Staw. Popatrzcie się, jaka biała, biała tafla Czarnego Stawu, jednego z najpiękniejszych i największych jezior tatrzańskich, piąte co do wielkości tatrzańskie jezioro, a tam w dół okolice Zakopanego, Małego Cichego, już w słońcu, a dalej chmury, mgły i wyrastają ponad nie gorce. A tutaj to słońce raczej chyba dzisiaj w ogóle, w ogóle nad Czarny Staw nie dotrze. I to by było na tyle. Piękna zima w Tatrach, drugi stopień zagrożenia lawinowego. Także uważajcie. Czarny Staw.